I co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. Po co tu się głowić? Z daleka słychać szum. Co ty tutaj robisz? Dla wielkich oraz osłów by się rzucić z mostu, no i łowić. Już każdy powiedział to, co wiedział. Trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą.
Na progu przyszłości klęknijmy przed tymi, którzy dali nam życie, czyniąc je radosnym i mądrym. Pochylmy głowy przed rodzicami w niemej prośbie o wybaczenie siwych włosów, zmarszczek, o darowanie nam naszych małych buntów i dużych przewinień. Pochylmy głowy w niemej prośbie o błogosławieństwo na nową drogę, o błogosławieństwo na życie, o błogosławieństwo, z którego będziemy czerpać siłę, by trwać w miłości, budując własne jutro.
Pan z wami.
Będziecie się kochać i będą owoce waszej miłości. Tak wspólnie macie stawać przed Bogiem na modlitwie do końca życia.
Chcemy.
Chcemy.
Czy chcecie? Ja, Przemysław,
Ja, Przemysław,
biorę Ciebie, Żaneto,
biorę Ciebie, Żaneto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny.
Śmierci, miłość, wierność
Miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. A teraz odwróćcie się do waszych gości, rodziców. Prosimy o pierwszy małżeński pocałunek i oklaski dla naszych nowożeńców. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała. A swoje dzieci, wychowane w duchu Ewangelii, przygotowali do wspólnoty z Tobą w niebie. Błogosław swojej służebnicy Żanecie.
Gdy się łączą ręce dwie w imię Boże, przed ołtarzem w uroczystym blasku świec. Wtedy zwykła ludzka miłość jest potęgą.
Musicie być mocni mocą nadziei, która przynosi pełną radość życia i nie dozwala zasmucać Ducha Świętego. Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć, jak objawił święty Stanisław i błogosławiony Maksymilian Kolbe. Musicie być mocni mocą miłości tej, która cierpliwa jest, łaskawa jest, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, tej miłości, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma, tej miłości, która nigdy nie ustaje.